The way there is flooded. We need to close the valve.
Czekaj, mam umiejętności. Co my tu mamy?
Let's get to work.
Szansa uniknięcia wtrącenia z równowagi. Chuj.
Też mam jakąś umiejętność. Trwałość zmodyfikowanych broni zwiększa się. To sobie wezmę.
Więcej w ekwipunku miejsca sobie wezmę.
Co, idziemy?
Tak, idziemy.
Tu trzeba uważać na każdym rogu, bo są te... Te, co wybuchają, ci samobójcy. Ho, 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 nie wstawaj. Spadaj!
<laughs> Wjebało go to?
<laughs> Patrz tam. No, topi się.
Mocno.
Ciekawe, jak długo tam będzie.
Ty dewiancie.
Czekaj. <laughs> Patrzę, jak umiera. Ale długo coś go tam mieli. O, umarł.
<laughs>
Tam jest drugi. Kopnij go w moją stronę. No, skopaj go tam na dół. <laughs>
Poszedł.
Dobra. Te, te śluzy otwórzmy.
Aha, okej.
Czy zamknijmy. Właściwie.
Czy nie mogę jej używać?
Nie?
A?
Tylko ja mogę? Widzisz? Ale jaja.
Chyba tam, nie?
Idziemy, no musimy tam na dół wejść.
Zombie. Zombie pałkarz chyba. Jak się topi?
Co, wrzuciłeś go tam? <laughs>
<laughs> Teraz tak. <laughs> Pierdolę.
Ej, w tej wodzie życie odbiera. Kurwa, uciekaj stąd. No. Ale mi ujebało, ty.
Zatruta może albo coś.
Co?
Zatruta może albo coś, ale ten...
Nie wiem.
Kurwa, to co my robimy tu w tej grze z tymi zombie, to by naprawdę się przydała ta organizacja, jak była Dead Rising, tam pomoc zombie, nie?
<laughs>
Żeby nie, nie krzywdzić zombie.
No, by... była, była.
<laughs>
Ale nie <laughs> widziałeś, co się stało, jak prawie przeszedłem. Obok zombie spadł <laughs> przez barierkę pierdolną tu głową. Bez ręki.
Nie no, zobaczysz na nagraniu później. Ale coś pięknego.
No, to jest... Jak się na mnie rzucił?
Czyli już idę, bo cię tam jeszcze zjedzą.
Dobra.
Ty, samobójca! Kurwa.
Czekaj.
No, ja mogę se strzelać. Dobra, odsuńmy się może. <laughs>
Jebło.
Napój energetyczny.
To była latarka na którymś?
Na T. Tu masz dowód tożsamości. To trzeba wyłączyć.
O to co, kurwa?
<laughs>
Też wybucha skurwiel?
Nie, on tak wymiotuje. <clears throat> Takimi żygami. Coś jak boomer w Left four Dead.
O kurwa, tu jest rzecz.
What's in here?
Naprawiam sobie. It's hard to keep warm when it's raining. Tu jest pistolet. O, pistolet elektryczny schemat. Czekaj, może mi się uda zrobić. Ulepsz.
Nie, to stwórz musisz dać.
Aha, stwórz tak. Pistolet elektryczny, co potrzebuję.
Kurwa, koszt ulepszeń broni jest ładnie drogi.
A, nie mam. Magnuma tylko.
A czego nie masz? A czego nie masz?
E, bo ja mam Magnuma, a potrzebuję pistolety takie zwyczajne, ale to nie, bo Magnum jest silny, to co ja mam. Nie chcę.
Mhm, okej. Dobra, teraz chodźmy, tam chyba będzie trzeba ubić tego grubasa.
Się ubije.
Ty masz podpalającą broń, a one są na to ten...
Maczugę mam.
No... Patrz, ile ich tam jest.
No.
Biegnie.
Ja! Jak tu wleciał. Na ziemię z gnojem. Freeze! <laughs>
<laughs> Get down on your knees.
Police brutality!
Oh, poor soul.
<laughs> Czekaj, on tu jest.
O, o.
Widzę, widzę.
<laughs> Jeb mu. Ała, kurwa, co to?
Paliłeś się na tym.
Ty, aha, to jest taka odległość. Skurwiel.
No, jeden z przodu.
Jabra! <laughs>
Mm. Ja idę z tyłu.
Aha, ja pierdolę. Szlachty gnoje.
Kurwa, z tyłu mnie zaszli. Dobra. Zabity, uh.
pięćset, pięćset, Jezus. Dla mnie też. Miał coś przy sobie? Czy nie chuja?
E, ten. Kasę, tysiąc dwieście.
No to...
Idziemy. Tu trzeba uważać teraz na każdy ten róg. Tu masz napój energetyczny. Napij się. Tu masz mniej życia.
Okej. Latareczka w ruch. I ostrożnie przed siebie. Tu też jest wejście.
Czekaj, może sprawdzimy najpierw tu.
Zombie, zombie.
Tam będzie też ten grubas jeden. A zobaczmy tutaj, może coś tu będzie ciekawego.
Zombie. Police. Police brutality! Freeze! <laughs> Jebać go. Pięknie. Ten też będzie pewnie żył. O. Rozjeb... O. <laughs> Kurwa, to są labirynty. Tam jest to wejście, skąd przyszliśmy chyba, nie?
No. To czekaj, bo tu będzie chyba z powrotem. No nic, tam musimy iść. Jest tu coś?
Nie.
No to idziemy.
Jeszcze tu są drzwi. Zamknięte, dobra.
Tutaj też wyjdzie ten grubas. Masz tą furię?
No, mam.
No to jebaj. <laughs> Wstaję.
Wpierdol.
No, wystarczy dobrze go obejść. Jeszcze potem będzie jeden typ przeciwników. Takich tych mini-bossów. Masz napój energetyczny.
No, zombie kogoś je. <laughs> Buty. I mięśnie.
Uważaj, uważaj.
O.
O kurwa, <laughs> też oberwałem. No wstawaj, wstawaj, kobito. Uważaj, uważaj. Kurwa, ty. Muszę się uleczyć. Co, żyjesz? Nie żyjesz?
Żyję, żyję.
<laughs>
Być tylko tu.
No bij! No, <laughs> ładnie.
Kasatyka.
Czekaj, uleczę cię.
Okej.
Dobra, dalej. Po tych kanałach jebanych.
Na dół chyba.
Mhm.
Coś staje. Uważaj, tu jest ten, co wybucha.
Kurwa, gdzie? Ja tu rozdeptuję. Jest, jest, no. Zajmij się nim. Okej. Czekaj, tu coś jest. Napój chcesz? Ile masz życia? Mało, no. Tędy.
<laughs> Kurwa, coś tam.
<laughs> Warto było sprawdzić. No dobra. Uważaj, bo... Plecy. Chyba, a nie. Dobra, wymiotuję. <laughs> Bić go. <laughs> Bestialski.
Teraz łap iPhone'a.
<laughs>
Co tu jest? Bestialski wielki kij baseballowy. A,
Teraz łap za iPhone'a. Coś tam może być, chodź.
a mi się kurwa zaj baterię latarki.
Tu jest dowód tożsamości.
Co to kurwa walizki robią?
<laughs>
Pewnie pan jakiś Mieczysław, kurwa.
No, jakiś Polak tu siedział. Nic, mięso samobójczy.
<laughs> Się kurwa nadział na tanią linię wycieczkową.
<laughs> No, O L T Express. <laughs> Wizzair albo jakieś inne. O, napoje. Potrzebujesz? Jesteś ranny?
Nie, nie.
<laughs> O L T Express. I takie potem taka fotka jak <laughs> na takim kanale. Walizki, kurwa.
O Jezu.
<laughs>
Ony kurwa. Zaś jakiś gliniarz. <laughs> Jaki kurwa wpierdol.
Jak widzisz pojedynczego, to ja go kopnę, jak go przewrócę, to ja potem mu głowę rozdeptuję, nie? To nie ma problemu.
Jest obok jeden. <laughs>
No i teraz już po nim. Czekaj, tu było jeszcze coś.
Pieczki jakieś.
No, tu jest...
O! O!
Tu masz dowód na imadle jest. Czy na takim chwytaku.
Widzę.
Apteczkę wezmę, bo ja mam lepsze bonusy do tego leczenia, nie?
Okej, ja sobie coś naprawiam.
Dobra, tu jest czysto.
Okej. Tu jest.
Dobra, zajmę się nim. Uważaj, tam będzie ten, co wybucha.
Widzę.
<laughs> Te kanały i tak wzdłuż i wszerz zwiedzimy, tak więc...
Okej. Zaś jest ten, co wybucha.
No, ta pizda.
Tam są na dole.
No, tu idziemy. Dobra.
<laughs>
Uważaj, bo ta para chyba rani, już nie pamiętam dokładnie, ale...
Zaraz zobaczymy.
No, można się nim pobawić. <laughs>
Tak. Ała, kurwa! <laughs> Kopię go tam, rani. <laughs> Jak padł. <laughs> No też jakiś pan Mieczysław.
Tu masz napój energetyczny.
Teraz beczka, patrz. Chodź, pokażę ci coś.
Czekaj.
Zostaje ten gnojek jeden. Wykończ go.
O. Teraz chyba jak się będzie podnosił, to...
<laughs> Jeb go.
O. <laughs>
Jeb.
Dobre. <laughs> O kurwa. Przecież to jest sadyzm. Zostaw. <laughs>
Powinno być do odblokowania achievement w stanie. Padł. Ale patrz na.
Tu masz ten. Tu masz napój energetyczny. Masz mało życia.
Okay. Chodź, pokażę. Patrz tam.
Czekaj. No.
<laughs>
<laughs> I no, kawałek odleciał. Na dole się aż palą, ty.
Tam jest gruby.
Gruby jest na dole, no. Mogliśmy mu tam tą be... O kurwa.
Kurwa!
<laughs> Mocno to rani?
No dosyć, tak? Ej, co oni robią? Ja, ja pierdolę, jeszcze przez rampy. Da się tam coś rzucić? Nie da się, nie?
No czekaj, ja mam granaty, nie?
Masz granat?
Spali...
Ja pierdolę.
Spalimy go. Czekaj. Pącie! Palą się tam. <laughs> A gruby też się pali? Też się chyba pali. O, omelał mnie, no. Czekaj, sprawdzę, może mam granat. Mam granat.
Gruby się nie pali.
Co?
Gruby się nie pali.
Poczekaj, granat tam poleci. Co by było śmieszniej. Fire in the hole! Pa.
Jeb! Aż mnie wrócił.
<laughs>
Gruby żyje? Padł.
Nie, chyba już umarł.
Ja padnę. Teraz się podpalił.
O L T Express.
Gruby ma... O, dwa tysiące kasy.
Dobra, O L T Express. Gdzie teraz tutaj?
Duży. Czekaj.
Czekaj, tu jest woda, ja?
Mhm.
<laughs> Ja?
<laughs> No bo ty masz elektryczny topór, nie?
No.
No to by było zbyt piękne. Uważaj na... Dobra, wymiotuję. Dobiję go.
Czekaj, wezmę sobie. No, to by było zbyt piękne.
Dobra, chodź.
Za tą parą tam był zombie.
Tak. No nie będziemy się przejmować.
A.
Czekaj, tu masz coś, żeby się uleczyć. Zjedz te batoniki i te inne pierdoły. O kurwa.
Co? Ładny dziad.
Dobra. <laughs> Chodź. Tu wychodzimy na górę. Do ratusza.